Cześć, witajcie, z tej strony Rafafafa. Dzisiaj będziemy grali kolejną część misji w Ready or Not. Mamy do zaaresztowania George'a Brixleya, który prowadzi jakieś studio gwiazd. Jest na niego nakaz sądowy aresztowania. Wcześniej został skazany za porwanie i odsiedział około 3 lat w Linworth. Popełnił też wcześniej przestępstwa związane ze spiskiem i napaścią seksualną, więc raczej nie spieszy mu się do powrotu za kratki. Przeszedł szkolenie strzeleckie i zakładamy, że może być uzbrojony. Ogólnie prowadzi tam to na dzieciach takie wiadomo jakie rzeczy. Także
Sergeant Hoffman, please call extension 4100.
patrzcie, zagadka, zatrzymamy.
Sergeant Hoffman, 4100.
Wcześniej ogrywałem tą misję już. I przed chwilą też nagrywałem to, ale po kilkunastu minutach szukania w końcu gościa znaleźliśmy go, zginąłem i ja bym to wrzucił, tylko już film sam sobie był długi i uznałem, że nie będziemy tego wrzucać, tylko nagram to po prostu
You got point.
Entry team, this is TOC. Suspects have a foothold in this area and they're refusing to cooperate.
Siema, chłopaki.
Entry team, you are go to move and clear.
We should get out of this way. Head internal.
All teams. Post up.
I'm good to go. Doors unlocked.
Dobra, chłopaczki. W sumie mogłem to z ogniankiem zrobić, ale dobra.
Go, go, go!
Breaching!
Oh, got an opening here.
Get on the fucking ground! Drop it now!
Opening on the right.
Down on your knees! Slowly!
Chem light out.
Police, don't fucking move! Get down! I want to see hands!
No! Okay, just don't rough me up.
Cuff him.
I'll get 'em ready.
There's a fucking kid here.
Entry team to TOC. We got one fatality. Suspect.
TOC to entry team. Notifying Thames.
Oj, oj, i na co ci to było?
We're with the LSPD.
Civilian restrained.
Civilian secure.
TOC to element. Send them.
Dobra, bo to się nie... Jedyny problem w drużynie to jest gościu podejrzany. Jägermeister. Ciekawe. Dobra, jest nas podejrzany, dobra.
Get down on your knees! Hands up! Do it now!
You fellas are making a big mistake. Big!
Don't make this worse on yourself.
Got it back. Ah, fuckers!
Lead to TOC. Suspect standing by for transportation. Cover the area.
TOC to entry team. Trailers ready.
Red team. Post up and cover.
In position.
Good.
Unlocked.
There's legal documents.
Blue. Element. Let's move.
Let's go!
How about you?
I got nothing here. I got nothing here. Might stick out.
Couldn't pick a weird. Put your hands up! Hands up! Down on your knees!
What the hell are you doing? Exercise caution.
Gleba.
Lead to TOC. Suspect is deceased. Requesting trailers.
Entry team, this is TOC. Proceed with your mission.
Please, I'll do anything.
TOC. Civilian good to go for evac.
Element, this is TOC. Trailers on the way.
Restrain him.
I got cuffs. TOC. Contact down.
TOC to element. Proceed with mission.
Good to go. Secured.
Element to TOC. Suspect down.
Lead, this is TOC. Notifying medical.
Gdzieś miałem pistolet. Dobra. Dobra. No, ogólnie, no, bratek ma coś nie tak z głową, dzieci sobie bierze.
They deserve better than this.
Uspokój się, Oj, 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 dobra, idziemy.
Let's do it.
Move in and clear it.
Confirm.
This is the last time.
Hallway up ahead.
Gold team.
Chem light. At least we get to cool off a bit in here.
Let me go.
Use the shotgun and clear.
Clear over here, boss.
What do you want?
Dobra, tak wam tylko powiem, bo jak kopniakiem nie, to ja nie będę czekał na jakiś wybuch, mimo że zrobiłbym to 3 razy szybciej.
Nothing here, sir.
Good here.
Stupid, stupid, stupid. I should try and kill myself.
Clear over here, boss. Nothing here, sir. Searching.
Tu ktoś prawdopodobnie wybiegł na zewnątrz. Aha, złamałem sobie nogi przez to.
Cover this area.
Moving into place.
Złamałem. Aha, by się go nie aresztowali. Nie, zła karta jesteście.
Keep your hands up!
Get off me! Please, I can't feel my hands.
Entry team to TOC. Civilians standing by for trailers.
TOC to lead. Proceed with mission.
Dobra. Ja was Kłopocki.
Gold. Open the door, clear it.
That's affirmative.
Dobra, poczekajcie chwilę, bo...
Get the door and move in.
10-4.
Bijajcie. No dobra, aha, bo ja nie uklejkowałem tego. No dobra, ja chciałem tylko... Ogień bratobójczy, no sorki. Sorki, ale bratek... A ja se strzelam, a on wchodzi.
Down on your goddamn knees now!
Dropping a light. Good here.
Wiem, że tak nie powinienem też strzelać, ale...
I'll get it.
To jest właśnie ten problem.
Secured.
Ojej, dobra.
Evidence good to go.
Ogólnie wszystkich cywili, jeszcze cywile chłopaki zostali.
Move and clear.
Mi się wydaje, że oni albo uciekli, albo po prostu nie sprawdzili jeszcze wszystkich.
He was
Enter and clear.
Go.
threatening us.
Confirmed.
Move, move, move! I got an opening up ahead on the right.
Officer, these cuffs are too tight.
Empty over here.
Cicho bądź.
No contact.
Hands on your head! Do it now!
Hands up!
Police, get your hands up! Turn around. Turn around. Don't get up. Stay here. Stay calm.
To już chyba będzie tyle.
George! It's George you want!
Lead to TOC. Civilian in custody and secured.
Dobra.
TOC here. Good job, everyone. Roll in.
Pięknie, chłopaki. 8 minut. No, będzie słabo ocena. B będzie. Będzie B. Chociaż A? Nie, będzie B, bo strzeliłem swojego. No, będzie B. Dobra. Dobra, może być. Może być. Idziemy do następnej misji. Wysoki poziom stresu, chłopaki. Ja sobie to ogarnę poza odcinkiem. Muszę sprawdzić, jak was odsyłam na urlopy. No, przeżyjecie, tak? Dacie radę, chłopaki. Dacie radę. Dobra. Następną misją jest... Jeśli
Officer Brooks, please call desk.
dobrze widziałem, pamiętam. Śmiercionośna obsesja, tak jest. Mamy zaaresztować Gerarda, który... No właśnie. Trzech walczy o życie, trzech już nie żyje po nim. No, przygotował zasadzkę ogólnie pod komisariatem <clears throat> i nasi funkcjonariusze są w szpitalu przez to. Niektórzy, no u niektórych już kapelan odwiedza drzwi u ich rodzin.
How's it going out there?
Jego dom jest obłożony pułapkami, wszystkim, no różnymi rzeczami, także musimy uważać. No i co, chłopaki? Damy radę. Tylko to są psychopaci, oni strzelają od razu. Oni są pod wpływem najwidoczniej czegoś.
TOC to lead. Our negotiator has lost contact with the suspect, and we believe they have set traps.
I oni mają jakieś dziwne...
Make entry. Exercise extreme caution.
Mają jakieś dziwne, nie wiem, bomby robią w piwnicy czy coś, nie wiem. Oni czasem strzelają przez ściany. Dobra, chłopacki. Jest pułapka, jest pułapka, dobra.
It was all lies.
Disabling now.
All of it.
Move and clear. Pie it.
Put it down.
Police!
Contact down!
Nothing here, sir.
Oczywiście zabili mi właśnie mojego... Dobra, nie, udało się. Dobra. No, to jest ogólnie króciuteńka misja, bo ich tu jest dosłownie paru. Tak myślałem.
Watch my back. Disarming.
Let's do it.
Gold team. Post up.
Roger.
Red. Cover the area.
On it.
To entry team. Mission failed. The feds are on their way.
Ej, yo. Ej, nie <laughs> widziałem, żeby tam była pułapka w ogóle, ty. I nie widziałem, żeby tam w ogóle była pułapka na ziemi. Dobra. Czyli jednak jestem mega nieogarniętym osobnikiem. Okej. Zdech. Jak? Co? Czekaj, czekaj. Wszyscy że co, to już koniec? Wszyscy funkcjonariusze przeżyli? Ej, nie. Ja ją wykonałem? Funkcjonariusze u nich czterech moich było, czyli ja zdechłem. Nie wiem, widzowie, dla pewności to powtórzymy po prostu. Dobra, widzowie, ogólnie jestem z powrotem. Zaczynamy od nowa. O, kolejna pułapka. Nie podoba mi się to, że
Securing the trap.
Bratek jest zaraz pod drzwiami.
Clear. Confirmed.
Postrzeliłem chyba chłopa naszego.
Opening on the right.
Dobra, chłopaki.
The way, sir.
Ej, odsuńcie się mi stąd. Ja się...
Looks clear over here, boss. Good here.
Wyście mi go zastrzelili? Nie. O, jedyny bratek używa kałacha. Dobra, idziemy dalej. Tylko powolusiu. Nie mam już, mam połamane nogi.
Blue. Stack up.
Roger.
Aha.
Hands up now! Door's good.
Police, down on the ground! Entry team to TOC. We got one fatality suspect.
TOC to lead. Proceed with mission.
Go, go, go!
I'll deal with it.
Disarm.
Looks clear over here, boss.
Watch my back.
Właśnie, bo one czasem tak są w innym miejscu niż się wydaje w ogóle.
Disarming. Disabling now.
No tu są kolejne.
Lead to TOC. Evidence bagged.
TOC to element. Forensics is standing by.
Tu się
Hands up above your head! Provide support on me. Red. Split and provide cover on this door. Enter and clear.
On it. Need you to move.
Element, this is TOC.
No i znowu zdycham ogólnie.
Objectives failed. This one's a wash.
Widzowie!
Report to TOC for debrief.
Widzowie! Ja naprawdę mam... <laughs> Ale sprawdźmy to. Sprawdźmy to najpierw. 3. Wcześniej nie było zgłoszono powalonych policjantów. Ale... Nie, albo było? Ja nie wiem, widzowie. Zaraz sprawdzimy. Dobra, ogólnie widzowie, jestem z powrotem.
Jestem jakiś specjalny.
I'll save it.
TOC. Suspect is down.
Element, this is TOC.
Away, sir. Evidence, good to go.
Continue with your mission.
Że ja nie umiem chłopa w ogóle no
Caster plans.
zrobić tak, żeby bratek, znaczy no przeżył w sumie, ale ja potem zdycham. Ja potem zdycham, także no przesuńcie się, chłopaczki.
He's been planning this for a while.
No tak, skąd wiedziałeś? Dobra. Idziemy tu, chłopaczki.
Gold. Cover the area.
I'm ready.
Mamy wrażenie, czy jest pułapka? Nie ma pułapki.
Doing it.
Let's move.
Ale chłopaczki, gdzie wy jesteście? Chłopaki.
Gold team. Split and provide cover on this door.
Ready.
Chłopaki.
Fall in behind me.
I'm with you.
Fall in.
On your six.
Stay on me.
Behind you.
On me, move.
On you.
Dobra. Moja drużyna mnie ogólnie troluje. No siema, gdzie reszta? No mówiłem, chłopaki,
Red team. Stack up.
On it.
że macie tam to zrobić. Które wy drzwi sprawdza? Które wy drzwi sprawdzacie, chłopaki?
Element to TOC.
Suspect down. I need a test.
TOC reporting. EMTs and trailers are standing by.
Entry team to TOC. Evidence bagged.
This is TOC. Forensics notified.
Disabling now. Cover me, disarming the device.
Dobra, chłopaczki, bo wy jesteście... Zaprowadź ład i porządek, dobra. Idziemy.
Go, go, go! On my Lead to TOC. One suspect down, responsive.
Got it. You're in my spot.
Entry team, this is TOC. Score one for the good guys. Good work, everyone.
Dobra, przeżyliśmy to. Także widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Troszkę się wydłużył przez moje niekompetencje na policjanta. No niestety. Jestem troszkę, tak, jestem w jednostce specjalnej, ale chyba powinien być w innej. Mam nadzieję, że wam się spodobało, że ktoś dotrwał do tego momentu. Jeżeli tak, to proszę zostawcie łapkę w górę i może jakiś miły komentarz. I co? I do następnego. Następną mamy misję już, której nie ogrywałem. Chyba.
Officer Peterson, report to Captain Porter.
No także no będzie co ogrywać, bo to, co czytałem, to tak, tutaj ogólnie był zamach na jakiegoś gościa, trzeba pozabezpieczyć karabiny, to no, zobaczymy wszystko w następnym odcinku. Także dziękuję wam za oglądanie i do następnego.